Cześć dzieciaki. Nie zgadniecie, z kim się dzisiaj pokłóciłam. Pokłóciłam się dzisiaj z Zuzią, bo Zuzia nie dotrzymała obietnicy. Obiecała, że zostanie w domu. A tutaj dzisiaj sobie rozmawiałyśmy i ona powiedziała, że na święta wielkanocne wybiera się do dziadków. Ja mówię, Zuśka, no ale jak to? Przecież rozmawiałyśmy i obiecałaś, że zostaniesz w domu. To niebezpieczne. A Zuzia, wiecie, co mi powiedziała? Powiedziała mi, że ja ją bujam, bo ona patrzy przez to magiczne okienko i żadnego wirusa nie widzi. Serio? Zuziu, kochana, powiedziała mi, bo ten wirus jest bardzo malutki. Jeśli chcesz go zobaczyć, musisz użyć mikroskopu. On bardzo, bardzo powiększa i wtedy możesz zobaczyć tego wrednego wirusa. I Zuzia powiedziała, to pokaż mi go. No popatrzcie. Tak wygląda wirus. Przypomina trochę koronę. Ale Zuzia dalej nie była przekonana i powiedziała mi tak. Ale ja słyszałam, że on dzieciom nie robi krzywdy, więc mogę wyjść. To prawda, Zuziu. Ten wirus z reguły nie robi dzieciom krzywdy i nawet jak go złapią, to mogą nawet o tym nie wiedzieć. No właśnie, powiedziała Zuzia, to po co mam siedzieć w domu? Oj, Zuziu, Zuziu, powiedziałam. Dlatego, że możesz zarazić na przykład babcię albo dziadka. No ale ich nie zarażę, powiedziała mała psotna wróżka. A jak się w ogóle można zarazić tym wirusem? Zapytała mnie. Wiecie, dzieciaki, jak on się przykleja do innych? Jeśli kichniecie albo kaszlniecie, to wtedy wirus może się przykleić do kogoś innego. No i Zuzia powiedziała, no dobra, no ale przecież kichanie i kaszel to nic złego. A poza tym, co ten wirus może zrobić babci i dziadkowi? Przecież mi nic nie zrobi.
No i mówię, Zuziu, kochana moja, ten wirus to jest taki straszny psotnik, bo nie dość, że przez niego wszyscy się kłócą, nawet ty, tak, ty i ja, to on jest bardzo podstępny. Dlatego, że przykleja się do nas i troszkę psuje taką jedną bardzo ważną rzecz. Moje drogie dzieci, czy wiecie, dzięki czemu oddychamy? Oddychamy dzięki płucom. I ten wredny wirus bardzo je lubi. Lubi im psocić. I jeżeli dostanie się do waszego dziadka albo babci, to im może się po prostu gorzej oddychać, nawet bardzo ciężko. No to wtedy już Zuzia tak powiedziała, no dobra, przekonałaś mnie. To nie pójdę do babci i do dziadka, zadzwonię do nich na Messengerze. Super, Zuziu, powiedziałam. Ale Zuzia dalej była niezadowolona. Ja mówię, Zuziu, czemu jesteś dalej na mnie zła? I Zuzia znowu założyła rączki i powiedziała, no bo ja się chcę spotkać z innymi, z kolegą i z koleżanką. To jest tylko przecież dla babci i dla dziadka niebezpieczne. No i znowu musiałam jej wytłumaczyć, tej mojej kochanej Zuzi, że znowu wirus jest podstępny, bo znowu zaczynamy się przez niego kłócić. I wytłumaczyłam jej, że czasami są osoby, których płuca nie do końca dobrze działają. Na przykład jak ktoś ma, to jest taka nazwa choroby trudna, uwaga, astmę. Potem powiedziałam jej, że jak kogoś serduszko jest troszkę inaczej zbudowane, to też wirus będzie się do niego bardziej przyklejał. A wiecie, czym udało mi się Zuzię przekonać? Pamiętacie naszego bohatera? Może tutaj go Wam pokażę. Kto to? To jest Kacperek Cukierek. I powiedziałam, że jak ktoś ma cukrzycę, to też się ten wirus może bardziej przyklejać. I wtedy Zuzia powiedziała, ojej, no to ja rzeczywiście zostanę w domu. No dobra, powiedziała Zuzia. Stwierdziła, że to będzie trudne dla niej, żeby zostać w domu. Ale powiedziała mi, że bardzo kocha swoich dziadków i że uwielbia Kacperka Cukierka i woli poczekać i spotkać się z nimi następnym razem.
I powiedziałam Zuzi jeszcze jedną bardzo fajną rzecz. Powiedziałam jej, że wirus, każdy z nas ma pewną słabość, wirus też. Wirus jest strasznie wredny i lubi się do każdego przyklejać. Ale jeśli każdy z nas zostanie w domu, to wiecie, co się stanie? To on do nikogo się nie przyklei, bo nikogo nie będzie. I wtedy wszystko wróci do normy. I będziemy tak świętować, że jeszcze nigdy, nigdy tak nie świętowaliśmy. To co? Obiecujecie, że na Wielkanoc zostajemy w domu? Ja zostaję. Wy też, prawda? Kochani, wesołych świąt i nie mogę się doczekać naszego wspólnego świętowania, jak już wykopiemy tego wrednego wirusa z naszej planety. Do zobaczenia. Pa, pa.